Cześć, to Ania ze Szkoły Księgowości, a dzisiaj powiemy sobie o tym, w jaki sposób rozliczać koszty w JDG. Zacznijmy od tego, że kosztami uzyskania przychodów są koszty poniesione albo w celu osiągnięcia tych przychodów, albo w celu zachowania czy zabezpieczenia źródła przychodów, oczywiście poza tymi, które są wymienione na tak zwanej czarnej liście, czyli w artykule 23 ustawy o podatku dochodowym. Trzeba tu zwrócić uwagę, że skoro w celu poniesienia przychodów albo zachowania źródła przychodów, to ten sam wydatek, na przykład zakup kosmetyków, będzie inaczej traktowany w różnych firmach. No bo zakup kosmetyków u kosmetyczki będzie jej podstawowym kosztem, można powiedzieć, do wykonania usługi. A zakup kosmetyków przez na przykład osobę, która prowadzi jakieś działania marketingowe, będzie jej wydatkiem osobistym i nie będzie stanowić kosztu uzyskania przychodu. Koszty możemy podzielić na te, które są kosztami bezpośrednimi i kosztami pośrednimi. Koszty bezpośrednie, czyli te, które są związane z konkretnym przychodem. Przykładowo sprzedajemy towar, to kosztem związanym ze sprzedażą tych towarów jest koszt zakupu tego towaru. Koszty pośrednie będą kosztami w roku, w którym zostały poniesione, tylko w tym roku podatkowym. Czyli jeśli nie odliczyliśmy pewnych kosztów, to będziemy mogli jedynie dokonać korekty rozliczenia rocznego. Jeżeli chodzi o koszty bezpośrednie, to prowadząc na przykład podatkową książkę przychodów i rozchodów, można powiedzieć, wrzucamy te wydatki od razu w koszt, w dacie zakupu. Ale to nie jest tak, że one już dotyczą tego roku i wpłyną na nasz dochód tego roku. Ponieważ gdyby się tak okazało, że my tych towarów nie sprzedamy, to i tak na koniec roku robimy spis natury, czym korygujemy później te koszty, można powiedzieć bezpośrednie, i one zostaną niejako przeniesione na kolejny rok, gdzie ta sprzedaż nastąpi. Oprócz tego możemy mieć takie wyjątki, czyli na przykład metodę kasową rozliczenia PIT albo koszty, konkretne pozycje, które są rozliczane według daty zapłaty. Takimi kosztami rozliczanymi według daty zapłaty przykładowo są odsetki. Dopiero jak je zapłacimy, możemy zaliczyć do kosztów uzyskania przychodu. Uwaga, nie wszystkie oczywiście, bo jest część, która nie jest kosztem podatkowym, na przykład odsetki budżetowe. Różnice kursowe, tylko te zrealizowane, od żadnych wycen, czyli gdybyśmy prowadzili JDG, które prowadzi księgi rachunkowe, to wyceny bilansowe nie byłyby kosztem podatkowym. Wynagrodzenia i składki ZUS od umów cywilnoprawnych dopiero wypłacone, zapłacone będą kosztem podatkowym.
Zapłacone po terminie wynagrodzenia i składki ZUS od umów o pracę. Dopiero jeżeli zapłacimy właśnie po terminie, to te wynagrodzenia, te składki ZUS od umów o pracę mogą być kosztem dopiero w dacie faktycznej zapłaty. Składki ZUS przedsiębiorcy, mówimy tu o społecznych, one również mogą być kosztem, ale pod warunkiem, że zostały zapłacone. Przejdźmy teraz do przykładów kosztów niepodatkowych, czyli takich wydatków, których nie możemy zaliczyć do kosztów uzyskania przychodu. Pierwszy to koszt eksploatacji samochodów osobowych powyżej limitów. Tu pamiętamy, że jeżeli taki samochód jest wykorzystywany dla celów mieszanych, czyli trochę prywatnie, trochę dla działalności gospodarczej, to 25% kwoty tego kosztu nie stanowi kosztu uzyskania przychodu. Koszty naprawy powypadkowej samochodu, który nie miał AC, czyli coś się wydarzyło, nie mieliśmy AC, musimy naprawić ten samochód. Taki koszt nie będzie kosztem podatkowym. Koszty leasingu, ewentualnie odpisu amortyzacyjnego, w zależności czy kupiliśmy samochód, czy leasingujemy samochód, znowu powyżej limitu. Tutaj 150 tysięcy dla samochodów spalinowych, 225 tysięcy dla elektryków. Koszty reprezentacji, one w ogóle nie są kosztem, czyli tutaj musimy odróżnić koszty reprezentacji od reklamy. Reklama kosztem jest, a reprezentacja nie. Reprezentacja służy generalnie budowaniu wizerunku. Odszkodowania umowne za to, że produkt zawierał wady, że nasza usługa zawierała wady, takie odszkodowania, które musimy zapłacić kontrahentom, też nie są kosztem. Koszty zapłacone bez mechanizmu podzielonej płatności, oczywiście mowa o tych, które obowiązkowo tą metodą powinny zostać zapłacone. Jeśli pominęliśmy tą metodę mimo obowiązku, no to niestety nie będzie to koszt podatkowy. Koszty opłacane gotówką ponad limit 15 tysięcy złotych. Powinniśmy powyżej tej kwoty dokonywać płatności bezgotówkowych, na przykład przelewem. Jeśli zapłaciliśmy gotówką, no niestety taki wydatek kosztem być nie może. Kolejne przykłady. Amortyzacja środków trwałych w okresie zawieszenia jednoosobowej działalności gospodarczej. Wówczas, mimo że ten odpis amortyzacyjny naliczamy, on kosztem podatkowym nie jest. Amortyzacja lokali mieszkalnych. Wpłacone i utracone zaliczki, czyli sytuacja, wpłaciliśmy komuś jakąś zaliczkę na poczet dostawy, okazało się, że ktoś nas oszukał, ta zaliczka nie została odzyskana, mimo to nie może być to nasz koszt podatkowy i jest bardzo dużo interpretacji na ten temat. Kary, mandaty, odsetki budżetowe, czyli wszystko to, co płacimy za to, że nie wywiązaliśmy się z przepisów, także dodatkowe opłaty produktowe.
Składka zdrowotna. Tu jeszcze wyjątek w 2025 roku dla przedsiębiorców rozliczających się podatkiem liniowym. Oni do limitu mogą tą składkę zdrowotną zapłaconą odliczyć. Darowizny. Darowizny w ogóle nie są kosztem. Jedyny wyjątek, kiedy darowizna jest kosztem, to przekazanie produktów spożywczych na rzecz organizacji non-profit, które te produkty spożywcze przez tą organizację są dalej wykorzystywane do jej działalności statutowej. Pozostałe darowizny kosztem nie są. Ewentualnie możemy się zastanawiać, czy nie odliczyć ich na poziomie rozliczenia rocznego po spełnieniu wymagań. No i prywatne wydatki, no to wiadomo, skoro służą naszym prywatnym celom, a nie działalności gospodarczej, to nie ma podstawowego powiązania, czyli powiązania z uzyskaniem przychodu lub zabezpieczeniem źródła przychodu. W JDG mamy też takie szczególne pozycje, które zostały wyłączone z kosztów uzyskania przychodu, czyli wartość własnej pracy podatnika, jego małżonka i małoletnich dzieci, a w przypadku prowadzenia działalności w formie spółki nie będącej osobą prawną, także małżonków i małoletnich dzieci wspólników tej spółki, ale kosztem uzyskania przychodów jest wynagrodzenie małżonka podatnika i małoletnich dzieci podatnika, a w przypadku prowadzenia działalności w formie spółki nie będącej osobą prawną, także małżonków i małoletnich dzieci wspólników tej spółki. I kolejne takie szczególne, można powiedzieć, pozycje nie są kosztem odsetki od własnego kapitału włożonego przez podatnika w źródło przychodów, ani poniesione wydatki z tytułu kosztów używania stanowiących własność podatnika samochodów takich prywatnych, ale tutaj mamy jedno ale, czyli wartość tych wydatków. Jak mamy samochód prywatny i używamy go tak trochę w firmie, a trochę prywatnie, on nie został wprowadzony do środków trwałych, to jednak możemy zaliczyć do kosztów uzyskania przychodów 20% tych wydatków. I to tyle, jeśli chodzi o koszty i ich rozliczanie w JDG. Jeżeli interesują Cię księgowość i podatki, to nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, włączyć dzwoneczka, a na pewno wtedy żadne ciekawe materiały Cię nie ominą.